Popularyzują się. Mężczyźni coraz częściej odwiedzają naszą klinikę już nie jako osoby towarzyszące. Obserwujemy taki trend, że mężczyźni chcą wyglądać coraz lepiej, a medycyna estetyczna im to umożliwia. Tak naprawdę te same zabiegi wykonujemy i u kobiet, i u mężczyzn. Różnica polega na tym, że musimy rozpoznać i uszanować te cechy w twarzy, które są charakterystyczne dla danej płci. Statystyki w przypadku obu płci są takie same. Najczęściej sięgamy po botulinę. I mam tu na myśli wygładzanie zmarszczek mimicznych, ale również leczenie nadpotliwości. Po tego typu zabiegi najchętniej sięgają panowie intensywnie trenujący albo przed latem. Mężczyźni trafiający do naszej kliniki najbardziej obawiają się oczywiście bólu, ale również tego, że twarz utraci typowo męskie cechy. W obu tych przypadkach obawy są nieuzasadnione, dlatego że zabiegi wykonujemy w znieczuleniu, a dodatkowo medycyna estetyczna ma sposoby na to, aby w męskiej twarzy męskie cechy uwypuklić. Na przestrzeni ostatnich lat obserwujemy coraz większą chęć panów dbania o siebie, swoje samopoczucie, a także swój wygląd. To dobrze, aby i panowie poczuli, jak przyjemne może być dbanie o swoje ciało. Botoks, modelowanie owalu twarzy czy wypełnianie zmarszczek kwasem hialuronowym. Pojęcia te są głęboko zakorzenione w świadomości kobiet. Badania jednak wskazują, że poziom zadowolenia mężczyzn po wykonaniu tych zabiegów jest równie wysoki co u kobiet. To, co różni zabiegi wykonywane u pań i panów, to dawka oraz miejsce podania. To wszystko zależy od substancji, na którą się zdecydujemy. Najczęściej sięgamy po botulinę oraz wypełniacze na bazie kwasu hialuronowego. Pierwsze i finalne efekty podania widoczne są już po 14 dniach. Botulina utrzymuje się w skórze od 3 do 6 miesięcy, natomiast wypełniacze na bazie kwasu hialuronowego do 2 lat.